Świeże po lakierowaniu.
Ładnie żeś tego turkusa zrobił. Kołpaczki założyłeś?
Alu za czterdzieści. Z Texco.
Bardzo mi się podobają. Słuchajcie, to jest choroba postępująca. Tutaj stoi turkus, drugi do sprzedania. Idę go obejrzeć. Popatrzcie, od tej pani kupuję teraz Cinquecento. Kolejne, czwarte chyba moje.
No i pięknie.
dwa tysiące czternasty rok to jest trzydzieści sześć tysięcy przebiegu. szesnasty rok ciągle trzydzieści sześć tysięcy. siedemnasty trzydzieści siedem, okej. To jest pięćset kilometrów zrobione w ciągu roku.
Jednym słowem.
Kolejne pięćset kilometrów w rok. Oto jest mój nowy cienias. Co? Rozstajesz się z cieniasem? Dobra, pojedziemy go zaraz umyć. Pożegnałeś się z autkiem? Tak? No nie nadążam za nim. Tu trzeba pamiętać o ssaniu. Uh-huh.
Puść kluczyk, bo zarżniesz rozrusznik.
Dobra, dobra.
Ale chodzi prawie jak maluch. <laughs> Powiem wam, że się odzwyczaiłem od siedemsetki i od tego zimnego silnika. <laughs> To, ale bania z tą siedemsetką. Jak tu cicho w ogóle jest. I belka się nie tłucze. Mega. W ogóle nie wybite zawieszenie, ale fajnie.
No i małe podsumowanie, bo przez święta nie nadawaliśmy, a materiału troszkę się nam nazbierało. Cienia zakupiony, skończyłem robić zegary do Sportinga, to Wam zaraz pokażę. Pojechaliśmy w międzyczasie na Szrenicę, to już widzieliście. No i po powrocie, po założeniu zegarów wydarzyło się coś w sumie niespodziewanego, co mnie troszkę zaskoczyło. No i przez to nieco pochopnie podjąłem decyzję o zrzuceniu głowicy, ale o tym za chwilę. No i fajnie, zegar z cieniasa ze Sportinga fabryczny. Ten już troszkę pomodzony. W tym zegarze mamy zmodyfikowane oświetlenie. Za chwilę Wam pokażę, jak go rozbiorę, co tam jest w środku. Zasilanie wyprowadzone tutaj przewodzikiem. I to sobie przylutujemy gdzieś tutaj, w te miejsca. A zasilanie w oryginale już tutaj sprawdziłem. Tutaj jest minus, tu jest plus. Teraz rozbieramy ten licznik, lutujemy przewody, potem wyciągamy z niego te bebechy, wkładamy te sportingowe z tymi tarczami i z tą szybką. No i obrotomierz wyciągnięty, to sobie przełożymy do drugiego. A tak wygląda zmodyfikowana obudowa licznika, tak? Czyli widzimy taśma LEDowa wklejona i do tej obudowy montujemy wskaźniki z tego licznika. Teraz trzeba tak powyciągać te kołeczki, żeby sobie wskazówki opadły i żeby można było je potem ustawić przy zakładaniu tarcz w tym samym położeniu. No i teraz w zasadzie najgorsze, trzeba zdjąć wskazówki, a wskazówki zdejmiemy widelcem. A żeby nie zmasakrować tarcz, wycinamy sobie taki papier na cztery złożony. Wsuwamy to tak pod wskazówkę i teraz możemy się zabrać za wyciąganie. O! I pyk. A tarcza nie jest scharatana. Wskazówki zdjęte, wyciągamy te bebechy, wkładamy do zmodyfikowanej obudowy. No i właściwe tarcze już te nowe mamy założone na nowych naszych, na starych naszych zegarach. Pozostałoby jeszcze zmienić kolor wskazówek. Zerwę tą folię, którą nakleiłem pod spodem, tą pod wskazówkami. W sensie, że zerwę tą folię, którą tutaj nakleiłem i pomaluję tą wskazówkę od spodu na biało. A do pomalowania wskazówek na biało od spodu użyłem, hmm, nie pytajcie skąd mam, ale mam lakier do paznokci. No i słuchajcie, zbliżamy się do końca montażu. Wskazówki założone, słupki pomontowane. Można to składać do końca.
Składamy i wsadzamy do auta. No i dobra, robimy teścik zegarów. Daję radę. Nieskromnie wam powiem, że daję radę. No i co? I zrobiłem niedawno rozrząd. I dzisiaj niespodzianka.
Boże, czy ty to widzisz?
No i znowu skorzystam z gościnności Maćka, że zaraz bijam do niego na kanał. Zrzucam głowicę. Może jeszcze dzisiaj odwiozę ją do zakładu, który zajmuje się obróbką głowic. No i w przyszłym tygodniu trzeba będzie znowu gamonia poskładać. Znowu zalać świeżym płynem. I mam nadzieję, że problemy z tym silnikiem w końcu się skończą. Maciek, co ty mi robisz w samochodzie?
A coś ci muszę tu zepsuć, bo za dobrze ci idzie. No jak mi idzie? Mówię, że się ładnie urwie. Jedna się już ładnie urwała, zaraz jeszcze dwie.
No pięknie.
Nie chcę ci się wyjąć tej nakrętki, nie?
Nie mogę, jestem zajęty.
Ja zauważyłem właśnie, że jesteś bardzo zajęty, ale w sumie masz cholernie przejmujące zajęcie, więc spoko. Rób to, co robisz dobrze, a ja pourywam śrubki, bo też mi to dobrze idzie.
No nieważne. Wiem jak... Oho, druga.
Dobrze, jest druga. Zaraz głowica będzie zdjęta, widzisz?
Ty, chyba idzie.
No właśnie jakoś tak
No bo się obrobiła, gwint.
summa summarum wyszła.
No dobra, to głowica do góry. No i co?
Sekcja zwłok.
One ponoć padają tu, bo tu są cienkie, czyli między cylindrami.
Ale między cylindrami czy pchałby ciśnienie do wody?
Do wody niekoniecznie.
Niekoniecznie. Glinowej czyni.
Prawdopodobnie.
Jedno jest pewne, wymiana uszczelki na pewno mu nie zaszkodzi.
No na pewno.
No, a dla, dla samego siebie będzie spokojniej jechać. To nie oznacza, że z sobą na drogę nie możesz wziąć drugiej.
Te, optymista. Koniec roboty na dzisiaj, zimno się zrobiło, jadę do domu. Nie ma kariery bez T cztery, nie Maciejka?
Tak jest. Najporządniejsze auto.
Ja dzisiaj...
Pacjent, pacjentka na podłodze opakowana w worku.
Tak, głowica jest tam.
Jedzie na zabiegi.
Także będziemy... We wtorek może już będzie gotowa, także... Także pewnie...
Grze...
Może w czwartek przyjadę, zacznę coś skręcać.
Grzesiek się nie chce przyznać, ona będzie splanowana, porozwiercana, będzie po takim mega tuningu.
Ta, ta, ta! Na pewno, na pewno.
Teraz, teraz pytanie, czy, reszt, czy reszta wytrzyma? <laughs>
Nic nie będzie. Podstawa, podstawa, podstaw i tyle. Dzięki Maciejka jeszcze raz za pomoc, za udostępnienie kanału.
No na razie.
W czwartek się będę u Ciebie meldował pewnie znowu. Mamy głowicę zrobioną. Pakuję się teraz Turkusa dwa. Procedura startowa w przypadku Turkusa to jakieś dziesięć minut. Zanim on zacznie tak, wiecie, normalnie chodzić. Ajsem. No jak jest, jak jest ciepło, to nie... Chciałem powiedzieć, że nie ma tragedii. Jedziemy do Maćka i lepimy dzisiaj i lepimy dzisiaj tego mojego strupa. Mam nadzieję, że Sportinga uda się poskładać, że nic nie będzie ciekło, bo wiecie, takie, takie rzeczy są najgorsze, jak coś poskładasz, a ci nagle zaczyna skądś ciec, się robi dramat. Kędziorek Jobi robi robotę, dzięki bardzo. W tak zwanym międzyczasie ja zaraz zadzwonię do Maćka, wy zerknijcie na sklep Fabryki Naklejek, fabryka myślnik naklejek kropka com, adres się pojawi tutaj, tutaj na dole się pojawi adres. Zerknijcie, pojawią się tam wkrótce nasze gadżety, gdybyście mieli ochotę nas wesprzeć i coś zamówić z fabryki, to, to będzie nam bardzo miło i dziękujemy bardzo i, i, i dziękujemy.
No i dobra, kolektor dolotowy mamy już skręcony, przykręcony. Teraz jeszcze tylko trzeba tą szpilkę wykręcić i wkręcamy nowe szpileczki. No i popatrzcie, cyk, dokręcone, poskręcane, jeden kolektor, drugi kolektorek. Można to będzie teraz wrzucać do auta. Ten wziął, wpadł ze szlifierką, ja to ładnie poskrobałem, ale ten jeszcze, jeszcze ładniej to wyczyścił. No i dobra, koniec roboty. Trzeba go jeszcze tylko zalać płynem i odpalamy. Zaczyna to dobrze pracować, tylko o jednej rzeczy zapomniałem i już widzę, o czym zapomniałem. O bagnecie, już mi chlapie olejem. Coś tu jest bardzo niehalo. Może on jest zapowietrzony jeszcze.
Powolutku. Momencik, panie, nie denerwuj się.
No bo mnie zaczyna trafiać, wiesz, powoli.
Nie. To jest małe, niedobre auto. Tu będę chciał zakręcić.
No, uważaj na o-ring.
Chociaż poczekaj jeszcze, pokaż mi to. On tutaj za bardzo ten płyn wywala. On nie ma ciśnienia, a on tędy ten płyn pcha. Czy tu się, panie korek, nie spierdakał od tej... Bo on nie powinien tak sobie wypompowywać. Przecież on powinien być szczelny i dopiero pod wpływem ciśnienia.
No to tak.
A on się nie gotuje. Sprawdźmy go na drugim korku. Bo jemu najwyraźniej było za łatwo to szło.
Jeżeli się okaże, że to tylko korek był winien, to się sprawdzi diagnoza Piotrka, której ja nie posłuchałem, ale wymieniłem uszczelkę pod głowicą. Ale przynajmniej mam zregenerowaną głowicę, mam nową uszczelkę, będę mógł jechać do Monte bezstresowo, chyba, no tak, chyba. I wychodzi na to, że chyba trochę za szybko podjąłem decyzję o wywaleniu uszczelki pod głowicą, bo się okazuje, że to nie była wina uszczelki pod głowicą, tylko źle odpowietrzonego układu chłodzenia. No i co? No i co? No i, i, i pięćset złotych poszło, poszło! Ale teraz przynajmniej będę jeździł spokojnie, yy, z nową uszczelką pod głowicą, czyli czymś, co... czego mężczyźni nie lubią. Tych trzech słów, uszczelka pod głowicą. To spędza sen z powiek. Mi też spędzało, ale teraz będę spokojniejszy, będę mógł jeździć. Kończymy chyba tym samym odcinek. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, zostawcie jakiś komentarz, czy mieliście może jakieś takie przeboje ze swoimi samochodami też. Chętnie poczytam. Zresztą poczytamy wszyscy z naszej decentoturowej grupy. Dzięki za wszystko, do zobaczenia w następnym odcinku.